67, 68 wolnych miejsc. A my spodziewamy się 188 narodzin. To znaczy, że w naszym ulu jest o 120 pszczół za dużo. Musimy coś z tym zrobić.
Cześć! Co robicie?
Sędzia Wosk liczy komórki. Część pszczół musi się wyprowadzić, bo brakuje miejsc.
Pszczoły, które zamieszkują trzeci rząd komórek od góry, mogą zacząć już się pakować.
Przecież to ja mam się wyprowadzić.
Pszczoły te zostaną oddelegowane do innego ula w starym wiśniowym sadzie. Przeprowadzka już za 2 dni.
Ratuj!
Ja na to nie pozwolę! Panie sędzio, proszę coś wymyślić. Gucio nie chce opuścić naszego ula i ja też tego nie chcę.
Czy naprawdę uważasz, że zmienię cały wielki plan, żeby spełnić kaprys dwóch pszczół?
Ale to nie jest kaprys. My jesteśmy przyjaciółmi.
Dosyć tego. Nie mam czasu na pogaduszki. Czeka mnie organizacja przeprowadzki.
Mam pewien plan. Za mną, Guciu. Widzisz? Ten kwiatek to idealna kryjówka.
Ale jak to, Maju? Mam spać na zewnątrz? Tutaj? Na zawsze?
Spokojnie, jesteś ze mną. To tylko jedna noc. Gdy inni się przeprowadzą, pomyślimy, co dalej.
Uff, już mi lepiej.
Przez jakiś czas musimy się ukrywać. Gdy sędzia Wosk zauważy, że zniknąłeś, na pewno każe cię szukać.
Aha.
O, popatrz, Guciu.
Oby to nie był ostatni zachód słońca, który podziwiamy razem. Ojej, ale buja na tym kwiatku. A Maju, poszukajmy innego miejsca.
Spokojnie, Guciu. Teraz jest środek nocy. Jutro się rozejrzymy.
A.